Więc...
Ho, ho, Merry Christmas!
W ogóle zaczęła mi chyba rozbijać chorobę, robię się chora powoli, bo czuję, jak mam zatkane wszystko i czasem mam temperaturę nawet, więc nie jest zbytnio dobrze, więc trzeba to wyleczyć, bo za tydzień wyjeżdżamy i muszę być zdrowa. To jest fajny dzień, bo dekorujemy nasze mieszkanie na świąteczne. Tak, wiem, mówiłam, że nie będę go robić, nie chcę się wydawać pieniędzy, ale jak to ja oczywiście muszę to zrobić. Po prostu jestem hipokrytką troszeczkę. Ale cóż, taka jestem, więc dzisiaj trochę udekoruję. Nie będzie tak już mega dużo. I yeah. I kupujemy jeszcze dzisiaj choinkę. Choinki nie miało być w ogóle, zacznijmy od tego, ale Kuba mnie strasznie namawia na choinkę. I raczej kupimy sztuczną, bo nie chcemy prawdziwie kupować, bo ona się posypała, bo wiecie, no wyjeżdżamy tak, to żeby ona tak sobie stała i żebyśmy mieli na kilka lat jeszcze, więc tak, pojedziemy wybrać ją może. I ja idę sobie zrobić ferweks, żeby jakoś żyć po prostu. Wczoraj nagrywałam film wieczorem do godziny jakiejś pierwszej. Tak mi wszystko bolało, ani praktycznie, no co zrobiłam w ciągu dnia. Zmontowałam film, nagrałam kolejny, sprzątnęłam i to tyle w sumie tak naprawdę, więc no nie mogłabym być zmęczona, tak mi wszystko bolało. Gardło w nocy tak mnie bolało, kaszel po prostu i miałam temperaturę, więc mam nadzieję, że jakoś podołam dzisiaj, bo nie poddajemy się po prostu tak łatwo, absolutnie nie, więc ja zagotowuję wodę i robimy ferweks, kochani. Okej, już mam twarz. Nałożyłam sobie dzisiaj maseczkę, bo tak trochę bardziej odpoczywam, żeby wyzdrowieć i być zdrową, więc idę po maseczkę szybko. Nałożę, to jest moja ulubiona maseczka, którą pani kosmetolog też mi poleciła. Są jeszcze takie podobne, tylko że większe, tak mi się wydaje, ale one mają odklejane takie coś takiej dziwnej konsystencji. I ja nie lubię ich, więc ja wolę te mniejsze. Po prostu mają mniejsze opakowanie. W ogóle dajcie znać, co sądzicie o tych vlogmasach, czy wam się podobają, jak wam się to ogląda, bo pierwszy raz robię vlogmasy codziennie i się staram jak najbardziej, jak mogę po prostu. To będzie o wiele trudniejsze, ale jednak nie jest, bo sprawia mi to przyjemność nagrywać filmy, że YouTube jest taką moją platformą, tak uważam, najbardziej z tych wszystkich. Więc tak. Więc napiszcie w komentarzu, co myślicie o tych filmach nowych. Bo jestem ciekawa, jeżeli macie też jakieś komentarze odnośnie tego, co mogę zmienić, co mogę dodać, to jak najbardziej, come on. Czekam na wasze komentarze i opinie. Jestem ciekawa, co o tym myślicie. Jezu, kocham maseczki. Kocham. A teraz tylko w płachcie używam. Jeszcze na szyję sobie zawsze daję.
I czy wasze psy też za wami tak łażą, że nie dają wam chwili spokoju, że wszędzie, gdzie pójdziecie, one też muszą przyjść i siedzieć z wami? Mocno to jest, mocno. 15 minut. Ja już film zmontowałam, więc zajebiście. Jest godzina 15. Ważne, że jestem dalej w piżamie, fajnie. To nie jest istotne dosłownie. Tak? Tak. I idziemy teraz sobie usiąść, pooglądać vlogmasy. Nie wiem, gdzie jest vlogmas dzisiejszy Andziaks. Nie ma go, a zawsze wstawia je rano, więc nie miałam co oglądać rano. Mam nadzieję, że zaraz go wstawi. Andziaks, kocham cię, jak coś. Więc idziemy sobie pooglądać i wypić lek, bo ogólnie zalałam go wrzącą wodą i Kuba do mnie dzwonił oczywiście. Super. Halo, co tam? Okej. Witam serdecznie. Jesteśmy właśnie pod moja matcha, bo bardzo chcę matchę. Ciekawe, czy będzie kolejka, czy nie. Pójść, ale to też jest dobra matcha. Ja jestem trochę w takim nieogarze, bo no źle się czuję po prostu. Kilka rzeczy do dekorowania, bo mi jeszcze paczka nie przyszła niestety z Sinsaya. Najgorzej. Więc udekoruję pewnie jutro, jak mi przyjdzie. Mam nadzieję, błagam. We will see, okay? We will see. Idziemy na matchę. Jednak nie moja matcha i wzięłam pączka na wynos z Moodu, bo jesteśmy
Box dla widza.
pączek to wygląda jak Kuba.
Hania powiedziała, że to jest lukier.
A właśnie, wiecie co? Ja powiedziałam tylko dlatego, że to jest lukier, bo jestem chora i nie wiem, co się dzieje. Trochę. Mówię, ten z lukrem, pani pokazuje z lukrem, a ja mówię, nie, nie ten, ten tam z tyłu, no z lukrem. Ona, ale to nie jest lukier. A ja, no. Nie no, sorry, ja nie ogarniam się, jestem tak, składa mnie choroba, dlatego tak, ale mam to gdzieś, kochani. Mam sobie do dobrego pączka i matczy dwie, więc idziemy wziąć się odebrać. Już gotowy do wypicia.
Żygi Shreka.
Ja już to piłam, ale on jeszcze nie pił.
Weź, bo mi zimno.
<laughs> Okej, idziemy. Idziemy do samochodu i jedziemy do Arkadii.
Widzowie, znalazłem idealną choinkę dla nas. Myślę, że Hanie się spodoba.
Taki krzaczek.
Co myślisz? Idealna dla Rycha, to czyli to będzie obok niego stało. To jest dla niego choineczka. To jest choinka dla Rysia? I zaraz będziemy musieli znaleźć choinkę dla nas.
Jesteśmy w Arkadii, w Leroy. Szukamy choinki, jak widać. Oczywiście sztuczne, jak wam mówiłam. U, ta jest cute. Serio.
Też jest od...
Zmontował, jest git. Albo ta z tyłu jest przepiękna. Ciekawe, ile kosztuje.
Taką mówię są. Są!
No, a nie?
Ej. 419, a tamto już masz za 500, a ja sobie elemenci.
No takiej wielkiej to my nie chcemy.
Po pierwsze my też... Ale po pierwsze, gdzie my taką zmieścimy choinkę?
Za kanapą. Fajna jest ta Kuba.
Ja bym to.
O, hell no. Dzisiejszego wieczoru chyba się nie dogadamy. Podobają się inne choinki i on wybiera droższe, a ja wyższe. Więc jest taki problem.
Albo kupmy prawdziwą i po prostu 12 ją wyrzucimy.
Nie.
No.
Dobrze, kochani, wybraliśmy tą choinkę z Carrefouru 33, bo nie chcę wydawać mega pieniędzy na to, bo to bez sensu. I tak ona wygląda. Ona to jest troszeczkę krzywa, ale jak się patrzy na nią, no wiecie, porównanie do Kuby, więc uważam, że mega ładna jest.
200.
200 zł, więc IMO jest najlepszy z wszystkich i jest git. I po prostu ją dekorujemy tylko lampkami, bo ja lubię taki vibe, więc ja. Dawać, wiesz. I what's up, witam kolejnego dnia. Dlaczego? Bo jestem ogólnie chora i mega wczoraj źle się czułam, więc postanowiłam, że trochę wam nagram i przejdziemy do następnego dnia, gdzie po prostu będziemy dekorować dom na święta. Jak mówiłam, miałam tego nie robić, jednakże to zrobię, bo nie mogłam się powstrzymać po prostu. Mój zakupholizm krzyczy w tym momencie, ale jem. Tam się właśnie przesyła dla was film, który jest już na kanale z wczoraj. Mam wielką pakę, zamówiłam rzeczy z Sinsaya na święta i zaraz sobie otworzymy, bo to jest mega wielka paka. Tam stoi. Jakby jest mega gigantyczna, naprawdę. I nie wiem trochę, gdzie mam to otworzyć, żebyście to wszystko widzieli po prostu. Tak powinno być, lepiej widać. I jest to kilka rzeczy, nie jest to jakoś bardzo dużo, ale mega duża promka była na Sinsayu, więc uważam, że styl takie kupienie sobie. Sinsay jest ogólnie mega w miarę git i ostatnio też miał mega fajne dodatki. Z tego co widziałam, więc bardzo się jaram. Po kolei po prostu będziemy sprawdzać. Na początku mam poduszki. Nie wiedziałam, że one będą miały wkład. Mają już po prostu taki, wiecie, świąteczny. Co prawda nie mam poduszek białych, ale mam zielone jeszcze pokrowce, bo kiedyś miałam zielone poduszki, mieliśmy. Więc idealnie je sobie zmienię na zielone i dołożę też te poduszki. Kolejną ciekawszą rzeczą jest kocyk nie na łóżko, tylko na kanapę, bo mamy tutaj rogową i tam bym w sumie z chęcią położyła, tak jak zawsze leży. Jestem ciekawa, jak będzie wykonany ten Okej, on jest taki wyszyty w sumie troszeczkę. No, wiecie, jak to się mówi, wydziergany? Coś w stylu. Ej, mega cute, jest w kolorze szaro-białym. Więcej takich znalazłam niż jakichś czerwonych. A czerwone mi się nie podobają ogólnie. Średnio. Wyszyte, wydziergane, I don't know. Ej, mega ładne, bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba. Okej, teraz mamy ciekawą rzecz, bo zamówiłam te firanki. To jest firanka, zasłony bardziej, zasłony takie szare. Do naszego pokoju z łóżkiem, bo po prostu nie mamy tam nic. I tam ogólnie wcześniej, jak ja się dopiero przeprowadziłam, tam zawiesiłam firanki takie zwyczajne, białe, ale to nic nie daje. A są jeszcze rolety takie, ale one są troszeczkę zepsute, że jakby jak się podnosi, to jest w miarę git, ale jedna spada, a jak się zdejmie w ogóle to tak dziwnie to wygląda. Okej, to są takie bardziej świecące. W sumie ciekawe. O, w takim szarym kolorze, tak jak też mówiłam. Okej, tutaj mamy dwie takie same znowu rzeczy. To są dywaniki dwa. Są takie słodkie, jakie... Patrzcie, taka gwiazdeczka. Jedna będzie do naszego pokoju na zmianę, a ta będzie pod balkonem, jakby żeby było, wiecie, ciepło i tam w ogóle, bo tam Rysiek lubi ogólnie leżeć też. Pościel. Jest szary, prawda? Ja ogólnie kocham szary. Jak możecie zauważyć na moim Instagramie i wszędzie. Uwielbiam kolor szary po prostu. Nie zawsze w nim aż tak chodzę, bo nie lubię na przykład bluzek szarych, bo widać, jak się spocę. Też to. Chcę zobaczyć. Ale zapakowali, lol. Nie spodziewałam się takiego pakowania po Sinsayu. Bo Sinsay to zawsze mam takie w głowie tanie basiki rzeczy. Jak właśnie jak idę do Sinsaya, to kupuję basiki, które wiem, że szybko się zużyją, ale jakby są tanie i je potrzebuję w tym momencie. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem. Kochani, będziemy robić pierniki jeszcze przed wyjazdem, na pewno, więc pewnie w weekend zrobimy. I mam taki o Jezu, jaki słodki. Taki dzbaneczek na ciastka. To ale nie wiedziałam, że on jest taki wielki. Taki pojemnik na ciastka. Po prostu żeby sobie stał tam przy kwiatkach. Ale naprawdę nie wiedziałam, że jest taki wielki. Też mega. I to jest lampka, kochani. Lampka do pokoju, bo nie mamy w pokoju lampki. Bo tamtą kolorową kulę przełożyliśmy tutaj, bo ona się pobiła. I było tak przykro, się popłakałam, jak ją rozbiłam w ogóle, bo dosłownie wzięłam ją dosłownie bardzo delikatnie, przysięgam wam, delikatnie. Ona nagle spadła i się rozbiła prawie. Z tyłu ma taką dziurę w środku po prostu.
I ta lampka naprawdę była bardzo ładna, jak jest Sinsaya, naprawdę. Nie, czy nie mam żarówki. Mogę cię prosić, żebyś pojechał, kupił żarówkę?
Teraz.
No, bo jest 20:13. W Kauflandzie? Pojedziesz? Kochani, wróciliśmy i z lampką gotową. Tak, jesteśmy normalni. Serio pojechaliśmy do Leroy po żarówkę, więc już wróciliśmy. Pokażę wam jedną rzecz, którą kupiłam, jak byłam wyszłam i bo się zakochałam. Taką małą choineczkę do pokoju, która jest w takim, nie wiem jak to powiedzieć. Taka szklana, bardzo ładna, jak wejść do pokoju będzie do nas, więc bierzemy się za ogarnianie tego i zacznijmy może od kanapy, mi się wydaje. Na razie nie jest ani trochę klimatycznie, ale załatwimy to. Najpierw ogarnę te wszystkie kartony, które tutaj stoją, bo jest naprawdę burdel. Więc wszystko składamy, wynosimy. Let's go. Już jest w miarę czysto. Teraz ogarniemy kanapę. I to jak to ona wygląda, bo na razie jest halloweenowo, a to nie o to nam chodzi. Róbmy kanapę. Kładziemy ten piękny kocyk. Ten piękny kocyk, który położę tutaj. Mam nadzieję, że będzie pasował. Jak nie będzie pasował, to po prostu zmienię go i położę do naszej sypialni. A wezmę tamten zielony z naszej sypialni i przełożę tutaj. Więc zaraz zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało. Tak średnio bym powiedziała. Dobra, przyniosę ten kocyk i on będzie bardzo pasował, mi się wydaje. Dobra, o wiele lepiej to wygląda, nie patrzcie na to, że jest taka górka, ale on jest mega duży ten koc. Tak to jak ja z mojej perspektywy to mega dobrze wygląda. I do zrobienia. I tutaj jest najlepsza rzecz, więc ja muszę to wszystko skitrać, to po prostu zrobić, pokazać dla Kuby, bo on nie wie, co ja będę robić. Zamierzać to. Ładnie by wyglądało, gdybym zamówiła również drugą kotarę. Wiecie co, zrobię to dzisiaj. Na razie zajmijmy się tym, że będę nagrywała od tej perspektywy. Jest mi dość smutno, bo myślałam, że to przychodzi po prostu w dwóch jakby egzemplarzach. Jakby nie wiedziałam, że sprzedają oddzielnie, po prostu, że muszę wziąć dwa oddzielne. Co jest mi smutno. Ale nie przejmując się tym czymś, nie zwracajcie na to uwagi, błagam was. Ogarnijmy to.
I dosłownie jest taka milusia, no jak jest 100% bawełny, to w sumie. Jeszcze musimy dekorować i nałożyć ten kocyk, więc let's go. Reakcja Kuby na nowy pokój. Zamknięte oczy musicie oglądać. Ja cię wprowadzę, czekaj.
Mama, mama. O kurde, co jest? Ale klimat. No dość, dość czadu.
Kochani, najlepsza chwila dzisiejszego pięknego dnia.
Nie, tak naprawdę jest wielki opening naszej choinki, którą będziemy się zachwycać tak naprawdę przez najbliższy tydzień, no w sumie. Nawet...
Tydzień i później, jak wrócimy.
No. Proszę państwa. Uj, uj, uj. To jest czubek.
Ej, pierwsza nasza choinka wspólna.
Bez kit. No już mieliśmy jedną.
Ale to było drzewko w sumie.
Uj, uj, uj.
Ej, dobra, to będzie gigant jednak.
No, za dużo będzie.
<laughs>
Dobra, najpierw robimy dół. To nie jest jakieś skomplikowane tak naprawdę.
To nie montuję.
Ja jestem od rozłożenia, a Hania jest od ustawiania tych gałązek.
No nie. Wiem. Grzesiu, co sądzisz?
Nice.
No, od dołu najpierw, od dołu trzeba.
No wiem, robię to.
Dosyć ciekawie to wygląda. Tada. I sobie mieszam od dołu. Nie wiem.